Touroll B dwa przysporzył mi sporo trudności, żeby go dostosować do jazdy po wyjęciu z kartonu. Najlepsze, co mogę o nim powiedzieć, to że bardzo ładnie wygląda i że jest tani, mega tani. Tanie hamulce, tanie korby, tanie wszystko. Ale wraz z tanią ceną idą bardzo tanie komponenty. Ale jak na tani rower dla kobiety, można polecić. Czy zakup tego roweru to wywalone pieniądze w błoto? Dokładnie obejrzyjcie materiał z rozpakowania i z testów, żeby przekonać się sami. Zostańcie do końca. Kolejna paczka, ale tym razem, sami zobaczcie, ta nie wygląda zbyt dobrze. U, no, w transporcie miała ciężko, ledwo się trzyma, ale najgorzej jest z tej strony, zobaczcie. No, jestem ciekaw, czy ten rower przyjechał w jednym kawałku. Na pierwszy rzut oka chyba nie ucierpiał zbyt mocno. No, ta dziura, która tutaj jest, to jest przednie koło i tarcza. Ciekawe, czy ta tarcza będzie prosta. Karton z częściami. Udało się! Na szczęście nie jest zbyt ciężki. Zabieramy się do roboty. Zacznijmy od tego, co jest w tym kartonie. Instrukcja obsługi. I widzę, że na końcu jest język polski. Rękawiczki. Znowu je dali. Mostek. Lampa. Pierwszy raz widzę takie małe platformy. Komplet narzędzi. Ładowarka dwa ampery. Na pakiet dziesięć S bateria musi mieć trzydzieści sześć woltów. Ten rower kosztuje trzy tysiące dwieście złotych, a jak dodacie te wszystkie moje kody rabatowe, to na Geekbuying dostaniecie go nawet taniej. I gdzie widać tą taniość? To jest mega stary standard. Skręcana główka w ten sposób. Nie lubię. Zewnętrzny sterownik tutaj z tyłu. Hamulce tarczowe na linkę. No, wydaje mi się, że szału nie będzie. Już nie nakładam tych rękawiczek. Ostatnio źle mi się w nich pracowało. Zaczynamy. To damka. Śmiesznie będę wyglądał testując ten rower, ale robię to dla Was. No sami widzicie, jestem trochę sceptycznie nastawiony, no ale miałem już do czynienia z marką Touroll w zeszłym roku i pomimo, że to budżetowe sprzęty, to wtedy nie było źle. Może tym razem też nie będzie. Składamy go. Zacznijmy od wyciągnięcia baterii. Klasyczna obudowa. Nominalnie trzydzieści sześć woltów, piętnaście przecinek sześć amperogodziny, pięćset sześćdziesiąt jeden watogodzin. Na tej baterii ten pojazd przy ograniczeniu do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę i maksymalnym trybie wspomagania powinien zrobić około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów. Oczywiście to też zależy od tego, kto jeździ, jak jeździ i gdzie jeździ. Wrzucamy ją do ładowania. Według instrukcji najpierw montujemy ten mostek. Mam nadzieję, że to już jest skręcone tak, że ja nie będę musiał tutaj nic poprawiać. Okej, teraz kierownica. No plusem jest to, że ten mostek jest regulowany i będzie można go podnieść, tak żeby było nam wygodnie. Domyślam się, że ten rower będzie nastawiony na wygodę, chociaż zobaczcie, z przodu nawet nie ma amortyzatora. Dobra, kierka zamontowana. Teraz przerzucamy go do góry nogami, żeby zamontować koło i błotnik. Tutaj to mocowanie też jest połamane, musiało być jakieś uderzenie. Ale kolorek zacny, sami przyznajcie. Tutaj też jest takie gniazdo jak w Eleglide, którego ostatnio składałem. To jest chyba nawet taka sama lampka. O, ale jest klej do gwintów. Miło.
No i tarcza jest krzywa na sto procent i koło też ma eskę. Koło do prostowania. Na szczęście dzisiaj się widzę z Oskarem i wyprostujemy te kółka. Sprawdzimy też napięcie szprych w tylnych kołach, no bo skoro przednie takie jest, to ja już nie mam zaufania. No nie, no wydają się całkiem mocno napięte, ale czy jest proste? Ma lekkie bicie, pokażę Wam to. A proszę bardzo, trytka. O, w jednym miejscu, dokładnie tu. No nic, będziemy prostować. Swoją drogą spójrzcie, jaka to jest śmieszna konstrukcja. Od suportu do tylnego koła tutaj ta odległość jest gigantyczna. Podobnie jak w tym Eleglide. Co prawda ten rower nie jest stworzony do tego, żeby go wyrywać na jedno koło, ale dla mnie cały czas to jest takie trochę dziwne i zaskakujące. Chwila, chwila. Ta korba też wygląda zaskakująco podobnie, przynajmniej to ramię. Ja wam mówię, ten Touroll i Eleglide to się kolegują. No i słuchajcie, kółko zamontowane i tańcuje. Nagram wam to komórką. Po centrowaniu z nadzorem Oskara obręcz wygląda tak. Pięknie. I nawet udało się tarczę wyprostować. Nic nie trze. Patrzcie to. Nie ma wymiennego haka i zobaczcie, ten jest wygięty. Normalnie dotyka łańcucha. Rama jest stalowa, więc ja go odegnę, no ale z takimi rzeczami możecie się spotkać, a ja was przed tym ostrzegam. Okej, udało się, wyprostowałem, ale zobaczcie, że od nowości przerzutka jest niewyregulowana, spada z zakresu, więc no nie da się nim bezpośrednio po wyjęciu z kartonu wyjechać na miasto. I po ciężkiej, niesprawiedliwej walce z tym pojazdem wyruszam. Podczas rozpakowania dał po sobie poznać, że jest tani. Nawet po wyświetlaczu tutaj widać, wyświetlaczu panelu z przyciskami, że to jest tanizna. Nie ma nawet prędkościomierza. Wstaje od zera całkiem nieźle i czuję, że jest twardy. Nie ma amortyzatora z przodu, nie ma amortyzatora z tyłu, stoi tylko na oponach. Dzisiaj pogoda nie będzie nas rozpieszczać. Cieszę się, że ten pojazd ma błotniki. Powiem wam, że jak widzę krawężnik, to ja stanę z pedałów i będę jechał wolno i pomogę mu, żeby wjechał. No niestety nie ufam mu, że on się nie rozleci, szczególnie, że przy odcentrowaniu kół widać było, że te obręcze też są po prostu słabej jakości. Przed tą pierwszą przejażdżką myślałem sobie, co ja mogę dobrego powiedzieć o tym rowerze i największą zaletą jest chyba to po prostu, jak wygląda. No dobra, na takim płaskim terenie po pięknej ścieżce rowerowej jedzie się nie najgorzej, ale... <laughs> O kurde, mam nadzieję, że te hamulce się dotrą, bo na razie jest lipa. No jeszcze zobaczę, czy klocek łapie całą tarczę. No łapie. Tu, no tutaj też. Więc to nie kwestia tego, że właśnie klocek nie łapie tarczy.
Chyba nie muszę Wam mówić, że nie ma tutaj czujnika nacisku na pedały, tylko jest czujnik kadencji, co sprawia, żeby uruchomić napęd, trzeba zapedałować, w sensie wykonać ćwierć albo pół obrotu korbą, więc jak sobie ustawicie za ciężką przerzutkę i dojedziecie tak do świateł, to ruszenie będzie trudne. Zobaczcie, nie ma tutaj też manetki przyspieszenia. Ta manetka przyspieszenia wywołuje aktualnie bardzo dużo emocji. Mówi się, że jeśli ją wykorzystamy jako walk assist, czyli będzie ona przyspieszać do sześciu kilometrów na godzinę, to nie ma w tym nic złego. Z drugiej strony w przepisach nie ma ani słowa o manetce przyspieszenia i mówi się, że jeśli coś nie jest zakazane, to jest dozwolone. Sprawdzam, jak to jest jechać na tym rowerze w ogóle bez wspomagania. Jedzie jak normalny rower. Trochę długi, trochę ciężki i chciałbym go nie lubić przez to, co przeszedłem z nim podczas rozpakowania, ale widzicie, nie? Jest okej. No dobra, no jakby to wspomaganie jest super. Każde wspomaganie w rowerze elektrycznym jest super. Nie da się z tym wygrać. Oj, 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 oj. Brak amortyzacji w tym rowerze ratują tutaj opony. Są naprawdę grubaśne. Aktualnie mam je napompowane na dwie atmosfery i to nie jest jakoś super mało, a i tak jest nieźle. O, ja teraz co? Sekcja techniczna. I celowo podrzucam tyłek w momencie, kiedy podjeżdżam pod taki krawężnik, bo nadal nie mam takiego pełnego zaufania, pomimo że rower spisuje się nie najgorzej, no kurczę, właśnie nie najgorzej. Silnik cały czas podaje. Ciekawe, jak szybko jadę, muszę to sprawdzić na G P S-ie. No dwadzieścia pięć na godzinę, do takiej prędkości faktycznie nas wspomaga. No ale przyznać trzeba, że to wspomaganie jest naprawdę delikatne. Podczas jazdy kształtuje mi się opinia na temat tego pojazdu i zdecydowanie mogę powiedzieć, że jest to pojazd dla kobiety, ze względu na ten wygląd. Damką miejską jedziemy zwiedzać teren. Dobra, a co? Mamy elektryka, nie boję się. O, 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 to chyba nie był najlepszy pomysł. Test bojowy. Jest lepiej niż się spodziewałem. I widzę, że to jest fajny teren, żeby przyjechać tutaj talarią. Zaskakująco, poza mega długim łańcuchem nic tu nie lata, aż GoPro się przekrzywiło. No i nie było tak źle. Tutaj czuję się zdecydowanie lepiej. I ja, i ten rower na najwyższym poziomie wspomagania to jest nawet dobre. Widzę, że przerzutki wymagają jeszcze regulacji. No i między innymi dlatego właśnie jeżdżę, żeby dotrzeć ten rower, bo cokolwiek złego bym o nim nie powiedział, to nie mogę go zatrzymać. Będę go sprzedawać. Więc jeśli jesteście zainteresowani no takim rowerem dla kobiety, zapraszam do kontaktu. Wejdźcie na naszego O L X-a. Albo na Rebel Electric. Może go jeszcze wyrwiecie. Pamiętajcie, że jest tylko jedna sztuka. Gdyby jednak on Was zainteresował i chcielibyście kupić nówkę ze sklepu, no to zapraszam na geekbuying kropka p l. Mają mnóstwo różnych rowerów. I znowu, zobaczcie, na mrygającym świetle. Chyba ten zielony kolor po prostu sprawia, że trafiam na same zielone.
No, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Zobaczcie, obowiązkowy pakiet. Chusteczki i mały termosik. Ten konkretnie dostałem od pani, która ostatnio odkupiła jeden z naszych rowerków. Mówię tutaj o Ebyko. Bardzo dziękuję, spisuje się świetnie. I jak w każdym odcinku chciałbym Wam pokazać, jaki gabaryt ma ten rower. Ja mam metr siedemdziesiąt siedem i przy tym rowerze wyglądam tak. Ustawiłem sobie siodełko yy, naprawdę wysoko, żeby można było jechać z niemal wyprostowaną nogą. <laughs> I pozycja jest naprawdę wygodna. Podpasowana pode mnie, a gdyby nie była, mamy tutaj regulację. Możemy podnieść kierownicę, zbliżyć ją do mnie. Też możemy przesuwać siodło przód, tył. Mocowanie tego siodła jest słabe. No bo zobaczcie, to jest jeszcze ta stara technologia, ale zresztą podobnie jak tutaj ta główka. Kto produkuje rowery jeszcze z tym systemem? Od samego początku chciałem go znielubić, ale to głównie chyba dlatego, że miałem problemy po rozpakowaniu i dostosowaniu go do jazdy. Jak mu się przyglądałem, to widziałem mnóstwo tanich komponentów i właśnie przez to nie mogę go polecić każdemu, bo nie każdy ma takie umiejętności, żeby sobie ten rower z kartonu doprowadzić do stanu, w którym będzie normalnie mógł z niego użytkować. Ale jak już przejdziemy te problemy wieku dziecięcego, to ten sprzęt zachowuje się wyjątkowo dobrze. Dobrze się prowadzi, jest bardzo stabilny. No i słuchajcie, no naprawdę ładnie wygląda. Zaczepił mnie nawet jeden pan i powiedział: wow, to jest rower dla mojej żony. I właśnie tak mógłbym powiedzieć, że to jest taki typowy rower dla kobiety, która chciałaby mieć zwykły rower na miasto, bez szaleństw, do przemieszczania się, z delikatnym wspomaganiem, full legal, bez manetki przyspieszenia, ograniczenie do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. No i ta prostota tych części, to, że ja narzekam, że to są archaiczne części, ma też to swoją zaletę, dlatego że jeśli coś się zadzieje, to można je wymienić bardzo tanim kosztem. I również bardzo tanim kosztem można ulepszyć ten rower, bo wymiana hamulców będzie bardzo tania i przyniesie duży efekt. Tak naprawdę hamulce Shimano za około dwieście złotych mocno wpłyną na komfort jazdy na tym pojeździe. Miejski rower dla kobiety w niskich pieniądzach. trzy tysiące dwieście złotych za rower elektryczny. Nówka ze sklepu? No trudno uwierzyć. Takich czasów dożyliśmy. Moi drodzy, ta sztuka jest na sprzedaż. Zaglądajcie na naszego O L X-a. Rowery przygotowane do jazdy po testach trafiają na O L X-a. Lepszej ceny nie znajdziecie. Wsiadać i jeździć. Zapraszam. A ja tymczasem kończę. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.